Siemaneczko, witam wszystkich zgromadzonych.
Siemaneczko, witam wszystkich Zgromadzonych.
Zaraz pokazuję cycki.
Zaraz pokazuję cycki.
Jak się bawicie, kochani?
Jak się bawicie, kochani?
Uwaga!
Uwaga!
No jak, mam zdjąć?
A ja wiem, kim ty jesteś, wiesz?
Kim?
No kim?
No kim?
Ja znam ten dom.
Laską, która ci zaraz może pokażę co nieco.
A co?
Jestem laską, która może ci zaraz co nieco pokażę.
To? Czekam.
Przystojniaku.
Przystojniaku?
Chcesz zobaczyć wyżej?
No.
A zrobisz coś dla mnie?
Nie.
Się pierdol, kurwa, zboczeńcem. Szybko, już tutaj nie 100% się walczę, walczę. Dziurkę podnosi, już widziałem człowieków. Cztery. O, pokazać ci coś więcej? A zasekasz dla mnie? Co? No to dawaj. Jak zasekasz, to ci pokażę. A ty zasekasz, to jebany jesteś, człowieku. To tak. Kurwa, co to jest? You say? Sorry, my English is not that good. I'm from Poland.
Oh, okay. I said you have a studio. I was thinking like you're doing TikTok or some shit.
No, I'm here for fun. For Chica.
Why are you hiding your face?
Because I'm ugly.
<laughs> Just like me.
Okay. Do you want to see something?
Oh, this beautiful, beautiful.
Thank you.
Hey, are you a male or female? Boy, you're a female. I can see from your face. You have a mustache and beard.
I'm transgender.
No, I stop capping, bro. You're a male, bro.
Ja pierdolę, man. I am a man.
I knew it, bro.
How did you know that?
I knew it. I knew you were doing TikTok or some shit.
To wypowiem wam żart. Spotyka się trzech fizyków w niebie. Newton, Einstein i Pascal. Poszedł i pograł w grę, bo akurat się nudzili. No i Newton schował się za... Nie. Einstein powiedział, że będzie szukał. <laughs> Pascal schował się za chmurką, a Newton rysował kwadrat w wymiarach metr na metr. No i się nie schował. No i nagle Einstein mówi, szukam. No i oczywiście pierwszego znalazł Newtona. A Newton, znalazłem cię. A Newton mówi, ja jestem nie jeden Newton na metr kwadratowy, czyli Pascal. Dobra, nieważne.
Liza, Liza, Liza.
Czekaj, bo mieszkam to znalazł. Hello? Can you show your face? Sexy, thank you. Please, can I see you? Oh, I was really like this. Oh yeah. Can I see your face? Can I see your face? Yes, first. Face. I want to see your face. Can I see your face? Eh? Yeah, but first on your face.
O, cześć dziewczyny. Hej,
Hej,
co ty robisz?
A czekałem na ciebie.
Naprawdę?
Tak, bo powiem ci, że masz fantastyczną talię.
Dziękuję.
No, a moja jak się podoba? Moja też może być?
Nie, twoja nie może, spierdalaj, ja pierdolę, fu! Sorry chłopaki, ale nie będę mówił takich rzeczy obrzydliwych.